Hej, witam was serdecznie, z tej strony Hallack. Słuchajcie, moi drodzy, Mistrzostwo Świata kolejne. Tym razem będzie to naleśnik, czyli najlepszy naleśnik z wszystkich naleśników, T-54. T-54 kiedyś jak się pojawił, wywołał no przynajmniej takie zamieszanie jak typ 59. A to za sprawą tego, że wszyscy mieli na T44 już expa <laughs> zrobionego i nagle się zaroiło od tych czołgów, które naprawdę były prawie że bezkarne. Aczkolwiek był to czas, w którym można było detrakować przeciwnika nie strzelając w przednie kółko albo tylnie, tak jak to jest teraz, albo z przodu, albo z tyłu, tylko wystarczyło strzelić w bok tam w gąsienicę i już to działało tak jak w kółko. No, lament Rosjanie podnieśli, że ich super czołg jest masakrowany, bo był wtedy łatwo zatrzymywany. No i co? I zrobiło się inaczej. I teraz już trzeba albo w przednie, albo w tylne kółko z boku strzelać, żeby zdetrakować, nie tak jak kiedyś. Dobra, wyobraźcie sobie, jakby to wróciło, wszystkie lighty i tak dalej. Wystarczyłoby właśnie strzelić w bok, w te kółka, w gąsienicę, żeby zatrzymać. Niestety kolega tutaj w obiekcie 140 przesadził. Moi drodzy, takie przyjechanie tutaj na tą miejscówkę jest fantastyczne, zakładając, że z tyłu będziecie mieli ludzi, którzy wam pomogą. Tutaj był tylko ten T-54, no i niestety Lipton totalny. Sponsorem tej bitewki jest kolega Omega Supreme. No i zobaczycie, jakie mistrzostwo świata tutaj będzie odprawiał. Na razie 1600 obrażeń i zobaczymy, co będzie dalej. No gość się bardzo tym T50 tutaj wysforował, przesadził, zwłaszcza na magazynek wyjechał. I jest. Dobra, mamy 113, która sama została. Słuchajcie, zobaczcie. Ten gość już nic nie zrobi. Nie wiem, jaki czołg mocny by miał. Nic już absolutnie nie zrobi. 2700 obrażeń. Także jest dobrze. Kolega wystrzelił wszystkie złote pestki. Chyba nie musiał za bardzo. Zaraz zobaczymy, jakim działem gra. A, no właśnie. Słuchajcie, to się niedługo zmieni. Jeżeli kolega lubi ten pojazd, to na pewno jest bardzo zadowolony. Ponieważ obecnie w T54 można było tylko robić no, wybór pomiędzy albo mniejszymi wartościami penetracji, ale za to lepszymi właściwościami działa, albo odwrotnie. Jeżeli wzięliście sobie super, znaczy super penetrację, <laughs> to przesada, ale powiedzmy większą penetrację, no to niestety Działo mieliście do dupy, skupianie, celność tam chyba jest, nie wiem czy celność już nie pamiętam, ale skupianie jest gorsze. No, buffik będzie taki, moi drodzy. W wieży bok oczywiście wchodzi w lwa. Pokażę boczek? Pokażę. Ogólnie T54 najbardziej medowaty z wszystkich medów. <laughs> Do typka nie ma co porównywać, słuchajcie. Co prawda T54 First Prototype uważam, że jest również fantastycznym pojazdem, tylko chyba potrzebuje delikatnego buffa do działa. Może do prędkości trochę. Czy gościu wyjedzie? Nie wyjedzie. No dobra, tu jest wyczyszczone praktycznie. Gdyby tą fałką wyjechał, ale nie wyjedzie teraz już na pewno, bo dostał z boku strzał stąd. Dobra. Złotych pestek już nie ma. Niepotrzebnie. Kolega kilka tylko wozi, ale wystrzelił je na tą... Co tam było? 113? Dobra, tam jest jak Tiger S7 i Stridswagen S1, oni tamtędy nie przejadą na 100%. Kolega może tutaj ich od strony tyłeczka zajechać. Ale co wybierze? Wybiera tu. Słuchajcie, nie wiem, czy macie takie wrażenie, ale ja jak odpaliłem sobie to, mam wrażenie, że jest jakiś dziwny kontrast, to znaczy większy kontrast w grze. Cienie są bardziej ciemne. Nie wiem, ale takie mam wrażenie. Nie wiem, jak to na filmiku będzie widać. Dobra. No i co tutaj zrobi? Oczywiście kapować nie ma sensu jechać, bo tutaj E75 i Ferdynand już praktycznie wjeżdżają. Czy będzie kolega wyspotowany? Nie będzie. No i dobrze. No tutaj prawdopodobnie z tyłu będą goście. 4100 obrażeń, moi drodzy. Przewagę delikatną ma przeciwnik. Ale oto mamy dwa tłuściochy. O, szkoda, że tak jest woleja. Uwaga, uwaga. No gościu, odwracaj się. O! Musiał dostać z obrażeniami. <laughs> Ale boczkiem stoi, no pięknie. Kurka wodna. Masakra. Po prostu masakra. E75 jakby się tam przodem ustawił, zobaczcie, że to jest taki spadek, to wbrew pozorom ta jego dolna płyta nie byłaby już weak spotem. Moi drodzy, tam jest 130 mm. Jeżeli staniecie na pochyłości takiej lekko opadający teren w dół musi być. Lekko opadający w dół, no. Musicie przodem stać na takim stoku, <laughs> powiedzmy. No to wtedy te 130 już jest praktycznie nie do przebicia.
A tutaj kółeczko i dojenie i 5700 już. A. No i teraz to chyba już jest po E75. No niestety. O kurde, no to jestem zdziwiony. Aj, dingnął się. Rzadko się zdarza, że tak gracze sobie pomagają. Normalnie jakiś kiepski gracz to by tym ferdkiem pojechał na bazę i tam, nie wiem, kapował albo coś. No nie udało się niestety tu zdetrakować. Ferdek, jak wiecie, jest jednym z moich ulubionych absolutnie pojazdów. Jako że mam zajawkę na modele, to muszę kupić model Ferdka. Ale nic na Allegro się na razie nie pojawia. Dzisiaj pojawił się Ferdek w skali 1 do 16. Także ogromny, natomiast no coś tam z nim jest nie tak. 1:16 to jest delikatna przesada jednak. Ale w końcu tam upoluję. Zobaczymy tylko, jaka cena będzie. Dobra. A jeden modelik już do mnie powinien dzisiaj jechać, także niedługo przygotujcie się na fajny film. Z dosyć nietypowym pojazdem. Na pewno zupełnie innej jakości niż to, co tam od Wargamingu widzieliście. Model będzie sklejony, jest sklejony przez no, zawodowca, w pewnym sensie oczywiście. No wiadomo, że ci modelarze to wszystko hobbyści, ale ja już to rozpatruję jako zawodowstwo. <laughs> Słuchajcie, kolega został sam na 4 pojazdy i najgorsze jest to, że ma 239 hapsa, czyli jest na strzał. Gdyby miał z połowę życia, to tutaj o wiele łatwiejsza by była sytuacja, ale niestety tak nie jest. No dobra, czekamy. Tylko nie mówcie, że wszyscy tędy będą jechali. To są tak szybkie pojazdy przecież, te dziewiątki. No nie tylko dziewiątki, tutaj wszystko jest szybkie. WZ. Także jeżeli się nagle wpakują wszyscy... O proszę. Pierwszego już nie ma. Zawsze powtarzam, masz mało hapsa, nie jedź pierwszy na przeciwnika. Zobaczymy, ten drugi też tu wyjedzie? Nie, pewnie z drugiej strony, no zobaczymy. W każdym razie już i tak jest zarąbista bitwa w tym momencie. Uwaga, uwaga.
No koszt amunicji też jest zarąbisty. <laughs> I nikogo, nikogo, niestety. O! No niestety WZ na strzał jest. Udes się dobrze ustawił, bo strzelił niestety niecelnie. Znaczy w czołg trafił, tylko że nie tam, gdzie chciał pewnie. Więc teraz kolega ma takie zadanie, żeby załatwić tego gościa, zanim tamci Nie, no co to robi? No jest, wreszcie, nadjechał, ale dlaczego tamten tak szybko zaatakował? <laughs> Jest detrak. No i kurczę. To jest dobre, że można do tyłu. <laughs> O, kolega nie ma szans tutaj z jazdą do tyłu. Zobaczcie, następny 100%. Kurczę. Kolega tutaj dlaczego wjeżdża? Oczywiście po to, żeby kadłub mieć schowany i żeby mógł tylko wieżę pokazywać. UDES 03, słabiutki pancerz ma. No zobaczymy. 700 hapsa jeszcze. Także dużo, dużo do wzięcia. 8700 obrażeń w tym momencie. No i tamten się chowa. No i dobrze, dobrze, że nie wyjeżdża. Chociaż no, rozstrzygnięcie jakieś musi być. Ogólnie jest dosyć problematyczna walka z UDS-ami, ponieważ jak goście mają wymaksowane załogi, to dosyć dobrze się kręcą. Także jak się zdetrakuje... O, jest atak. Uwaga, uwaga. No, jest kolega objechany. <laughs> Ale to jest dobre, no właśnie. O kurcze. Co on zrobił? No nie, no nie, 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 nie. Co, HEK miał załadowanego, czy co? Szkoda, szkoda, szkoda. Ale widzieliście, jaka niespodzianka? To było dobre. Do tyłu, kurczę, szybko jeżdżą. Zobaczmy wyniki.
Moi drodzy, więc jest tak. Oczywiście odznaka mistrzowska, Radley Walters. Tutaj nazwisko, którego jeszcze nie nauczyłem się wymawiać, ale niedługo film będzie o tym gościu, więc to już na pewno wtedy będę potrafił. High Caliber i Top Gun. A dlaczego to jest Mistrzostwo Świata? Ano dlatego. 2006 podstawowego expa, słuchajcie, w czołgu 9 poziomu, który jest wyrzucony na dychy, bo to była przecież bitwa na dychach. Także serdeczne gratulacje. 9,5 tysiąca obrażeń, 9 fragów, rewelacja. Zarobek 25 tysięcy na czysto na koncie premium tylko, ponieważ amunicja kosztowała bardzo dużo. Kolega na początku wystrzelił chyba 7 czy 8 pestek złotych, które miał. No i niestety, później strzelał dużo, 43 strzały oddane w bitwie, <laughs> słuchajcie. To jest naprawdę coś. Serdeczne gratulacje, naprawdę świetna bitwa. No i co? Żegnam się z wami. Do usłyszenia.